Wszystkim. Cześć wszystkim. Dzisiaj niestety nie będzie filmu z kamerką, ponieważ chciałem wam tylko pokazać, jak gram bez mojej jakby kamerki. Dzisiaj oczywiście sobie zagramy PSG Cupa i obyśmy wszystko wygrali i wtedy dostaniemy, już wam pokazuję, taki fajny skinek do Shelly. No, moim zdaniem jest mega fajna i może nam się uda ją zdobyć. Po pierwsze, jeszcze dostajemy po każdej prawie wygranej 10 dodatkowych tych, jak to się nazywają? 10 gwiezdnych żetonów. I wtedy mamy Big Boxa. I po odcinku postaram się je wszystkie otworzyć oraz może coś dropnąć. Więc ja bez żadnego przedłużania zaczynam grać. Weźmiemy sobie jeszcze postać jakąś fajną. Pomyślmy jaką. Dobra. Chyba weźmiemy sobie na początek. Kurde, ciężki wybór, bo mam no mało postaci, tak to bym chyba wziął Leona, jak tam kto woli. Dobra, weźmy sobie może... A Jessie niech będzie. Tylko jeszcze wybierzmy to. I przeczytam, jaki jest gadżet, bo jeszcze jest, szczerze nie wiem, jaki jest gadżet. Jessie wypuszcza z wieżyczki falę uderzeniową, która spowalnia wszystkich przeciwników w zasięgu ładunki na mecz 3. Myślę, że to może być fajny gadżet, ale my bez przedłużania zaczynamy grać. Dobra, mamy w teamie Gina, nie, nie Gina, Colta oraz Shellę. Niestety już zginęła nam. Dobra. Abyśmy tu wszystkie mecze wygrali. Tutaj. Dobra, niestety zginęliśmy, ale tutaj Shelka da radę? Czy użyje ulta? Niestety. Powiem wam, mamy słaby skład trochę, ale jakby się Colt postarał i ta Shelka, to mogliby nawet spoko zgrać team.
Tutaj za szybko Shelly wypuszcza te gadżety. Dobrze, Shelka bardzo dobrze strzeliła. Ważne, że jest gol. Nieważne, że użyła ulta. Ważne, że jest gol. I czy zabije mój mortar? Niestety nie. Ale tutaj już tak damy fajnie mortara. Tutaj pobije Jess i Bibi. I powinno być git. Tutaj Shelly, czy użyje ulta? Nie, ale ja prawie dałem sobie radę. Ja myślałem, że już strzelę tu, ale niestety. Trochę obok. Ale najważniejsze jest to, że na razie wygrywamy. I oby tak dalej było. Tutaj wywalę piłkę. Kurde, chciałem zrobić z tego transmisję na żywo, ale okazało się, że muszę czekać jeszcze 24 godziny. Więc myślę, że następnym razem na pewno już pojawi się transmisja na żywo z takich właśnie championshipów czy coś takiego. Coś tego typu. Dobra, tutaj żeby mnie ta bańka nie zniszczyła, bo muszę tu bronić nas. Dobra, tutaj wziąłem piłkę. I teraz chyba będę tylko ich spowalniać oraz żeby nie strzelili nam gola. To jest najważniejsze, żeby teraz jeszcze nam nie strzelili gola. I czy my będziemy mieli jeszcze gola? Kurde, postaram się, ale niestety nie. Ale wygraliśmy, to jest najważniejsze. Dobra, jestem gwiazdą gry oraz dostaliśmy kolejne 10 gwiezdnych tokenów. O nie, otwarłem! Kurde, myślałem, że mogę jeszcze sprawdzić. No niestety nic nie wydropiliśmy. Tak, 10 gwiezdnych żetonów. Dobra, chyba zagramy sobie jeszcze raz Jessie. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze raz Jessie. Dobra. Mamy fajny skład nawet. Bo oni mają bardziej na blisko, a my mamy jedną postać na daleko. Ej, oni się nie ruszają, jak fajnie. Mordeczki. Czy to będzie easy win? Oby. Kurde, jaka dziwna nazwa. Dobra. Ej, oni się dalej nie ruszają. Ewidentnie. My tu wygramy. Mordeczki. Jaki szybki winek. Ile? 22 sekundy i już wygraliśmy. Nie no, świetnie. Dobra, gramy kolejny mecz od razu Jessie. Jessie to jest mega fajna postać, powiem wam.
Okej. Dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek i to mi się właśnie podoba, że będzie bardziej dłuższy odcinek, ale bardziej pod tego PSG Cupa. Dobra, nie wiem, po co użyła ulta ta Rosa. Chyba że ma tego Star Powera leczącego się. Dobra. Tutaj jedziemy z koksem. No nie, nie, niestety nie daliśmy rady. Myślałem, że jeszcze tego Franka jakoś, no wiecie, zamrożę i jakoś będzie to fajnie działało. O nie, o nie, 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 ja się boję tego Franka teraz. Dobra, tutaj musimy uważać, bo ma ulta. No i niestety to będzie chyba przegrany mecz. Nie, jeszcze nie. Zawsze trzeba grać do końca. To jest najważniejsze. Okej, niestety Frank tu poleciał. Aj! Prawie mnie zamroził. Dobra, tutaj idziemy całym teamem i mam nadzieję, że nam się uda wreszcie. O nie. Czy damy sobie radę? Oby. Kurde, no pierwszy przegrany mecz. No to porażka, ale chyba damy sobie radę później. Mam nadzieję przynajmniej taką. Dobra, teraz weźmiemy sobie Mortisa z drugim Star Powerem. I obyśmy to wygrali. Masakra. Dobra, tutaj. O kurde, nie wiem, nie znałem tego gadżetu. Kurde, myślałem, że dam radę, ale teraz idą całym teamem i jeszcze Misiek tam jest. Nie. Kurde, Mortis mało bije. Nie, to jest przegrany mecz. Niestety. No nie. Przegraliśmy to. Dobra, muszę jakąś mega dobrą postać wziąć.
Ems. Weźmy sobie Ems. Ems odzyskuje 400 HP na sekundę za każdego wroga, który znajduje się w polu działania jej super ataku. Dobra, to zobaczymy, co to jest. Już tylko wiem, jaki jest gadżet do Ems, ale tego też nie wiedziałem, że ma taki fajny star power. Znaczy tak mi się wydaje, że jest fajny. Ocencie go w komentarzu, jak chcecie. Okej. Fajnie, mamy gola już. I tutaj mocno, ja teraz nie daję się. A jednak. Nie, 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 dawaj Szelka, obronisz to. Masakra. Dobra, gramy. Jest, dobra. Już myślałem, że przegramy to. Ja nie mogę. Dobra, daliśmy sobie na szczęście radę. Jesteśmy w półfinale. W półfinale, tak. Dobra, teraz weźmy sobie tą postać. Mamy fajny team. No, w miarę. Coś ten Frank trochę jakby nie ogarniał, ale powinniśmy sobie dać radę. O nie, tutaj idą, ale tu Frank jest, więc spoko. Nie! Kurde! El Primo 1. Teraz ich pokonamy, mówię wam. Nie no, ale ten Frank nie umie grać, totalnie. Ja nie mogę. To są emocje, żeby wygrać skina. A oni se jaja robią. Ten Frank se jaja robi.
Jest dobra, 1-1 chociaż. Chociaż 1-1. Ja byłem wręcz przekonany, że my to wygramy na easy. Dobra. No powiem wam, już miałem lekkie obawy co do tego meczu. Ale jest nawet dobrze. O Jezus Maria, nie wiem, jaką postać wziąć. Dobra. Weźmy sobie Broka. Trochę się boję, ale myślę, że jakoś to dobrze pójdzie. Trochę się cykam, że to przegramy, bo ja bym naprawdę chciał tego skina dostać. To jest chyba tylko jeden raz, gdzie możemy takiego skina wygrać. Za darmo. Nie. Dobra, rzucamy ulta. Wszystko, co się da. Dobra. Próbujemy wygrać, no. Wątpię, ale... Kurde, no ta Emz jedna. No i już przegraliśmy, co nie? Przegraliśmy. Masakra. Jakbym grał z jakimiś fajnymi ludźmi, nie wiem, z moimi kolegami, to jakoś bym pewnie dał radę. Jest, dobra, daliśmy radę. Ja nie lubię tej Emz, szczerze. Nie, ja nie lubię, no. Ciężki odcinek, naprawdę.
No masakra. Mamy samych na blisko. A ja sobie sam nie daję radę. No i co mamy niby zrobić? No kurde. Jeszcze strzelają się do naszej bramki. No i jaja se robią jak nic. Dobra, bierzemy Emz. Teraz wszystko na jednym HP. No tak to jest właśnie. Kurde, wszystko teraz robić trzeba na jednym HP. I niby jak mamy to zrobić? Dobra. Jakoś sobie niby dajemy radę. No i już idą całym teamem i nie damy sobie rady. No jak zwykle. Pewnie. No nie! Dobra, idziemy z tym koksem. Mam wygrać to a tak czy inaczej. Dobra, jest, chociaż tyle. Masakra, no tu się prawie nie da grać. Ludzie, mówię wam. Te PSG Cupa, muszę mieć tego, muszę. No ja też se tak myślę, ale kurde no. No takiemu nieumiejącemu grać, no kurde no. Myślałem, że fory dacie mi jakieś. No dobra. To macie. Wolałbym teraz czekać, co nie, bo jakby nie jestem pewny. Dobra, myślałem, jakbym nie strzelił, to po prostu wolałbym czekać z piłką i mieć wygraną przez czas. Dobra. Ja się boję cały czas, że ja przegram. Ale ja muszę dać radę, ja naprawdę. Mam już 3 big boxy.
I mam w miarę dobrą szansę na legendę. Może chociaż tyle będzie w tym odcinku. No trochę smutne, bo chciałem wygrać. I wygrałem. Gola. Nie, dobra, nie jestem optymistą. Tylko wygrywamy. Ja? Dobra, wygrywamy. Tutaj szybko. Trzeba wkurzyć tą Hems i uciekamy dalej. Okej. Okej, niepotrzebnie używałem gadżetu, ale zawsze jest ta pewność. Okej, no to daliśmy sobie radę. I czy da... Kurde, zginąłem, bo się mój team, ale chyba powinniśmy dać radę sobie. I czy damy radę? Tak, jest! Uff. Ej. Jeszcze 3 mecze. Uff, damy radę. Wierzę w siebie. Tutaj dużo ludzi gra Frankiem. To mnie denerwuje. Kurde, trochę boję się tego Franka, szczerze. Tutaj Jessie nam może dużo zrobić, bo ona bije po 3 osoby, więc trzeba mieć siebie na uwadze. O nie! Ult leci. Kurde! Musimy uważać teraz. Teraz albo nigdy. Dobra, daliśmy sobie radę. Już używam ulta tak po prostu, żeby cokolwiek rzucić. Bo tu są emocje. Każdy chce wygrać. O nie, jestem sam. Jestem sam. Nie! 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 Nie chcę przegrać.
Dzisiaj nie będzie intro, dzisiaj nie. Dzisiaj nie zrobię intro. No nie, no naprawdę. Masakra. Patrzcie, my to przegrywamy. Dobra, nie, dajemy sobie radę. Dasz Shelly radę. Shelly, dasz radę. Dasz radę! Jest! Oh my god. Dobra, lecimy. Dawaj, Frank. To mortar. Tego mortara trzeba zabić. Zabić, no zabić. Teraz tego Franka. I podjechać Jessie. Dobra, powinniśmy dać radę. Jest! Łocieniu! To był naprawdę ciężki mecz. Dobra, lecimy dalej. Kurde. Jak fajnie. Jezus Maria. O kurde. Mają dobry team. Bardzo dobry team. Dobra. Nie. Za łatwo, za łatwo. Ona jest za mocna. Jackie to jest ona, co nie? Żeby nie było później, że ja nie odróżniam. Dobra, nieważne. Musimy sobie dać radę. Jak uratowałem!
Kurde, nie. Idą całym teamem. A my nie mamy wszystkich odrodzonych. Nie! No dobra. To jest koniec odcinka. Jeszcze szybko, szybko sobie otworzymy te big boxy. No. Kurde, no fajna jest ta Shelly. Dobra, jak będzie jeszcze jeden PSG Cup, to na pewno nam się uda. Masakra. Dobra, otwieramy. A. Kto dotrwał do tej części odcinka, niech strzeli łapkę w górę. A w sumie niech każdy strzeli łapkę w górę, subskrypcję. A ja będę szczęśliwy. Chociaż tyle. Dobra, na razie!